Dobry wieczór, dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska i mój kanał Tarot i Magia. I proszę Państwa, na ten moment w energetyce, ale bardzo biłam się z myślami, bardzo, bardzo mocno, czy najpierw nie zrobić unboxingu Global Fusion Intuitive Tarot, czy najpierw zrobić energetykę, bo miałam bardzo dużą ochotę zrobić nim. Ale e, wiem, że niektóre osoby się interesują taliami, lubią unboxing, a inne wolą energetykę, bo muszą wiedzieć, jakie plany na jutro. Więc unboxing będzie po energetyce, pewnie z dziesięć minut przerwy, dziesięć minut przerwy i później zrobię unboxing, bo to, kochani, w ogóle te, ta talia, ta talia i jeszcze jedna talia, która nie doszła do mnie, bo z opóźnieniem, to proszę Państwa, te, te wpłaty, które dostałam urodzinową, urodzinową darowiznę, proszę Państwa, z tego się chyba czterysta pięćdziesiąt złotych zebrało, to te dwie karty, dwie talie kart kupiłam i jeszcze jedną, ale są opóźnienia, opóźnienia w dostawie jednej talii, więc tej się nie mogę doczekać. To tak naprawdę to też z pozdrowieniami dla Wiktoria, ta, Wiktora ta talia, dlatego że Wiktor jeszcze nie wiedział, że ja ją kupiłam i mówi, słuchaj, czy ty widziałaś tą talię, co o niej sądzisz? Ja mówię, właśnie ją zamówiłam, ale jeszcze jej nie mam, więc w podziękowaniu dla wszystkich, którzy urodzinowo wsparli rozwój kanału z czystym sumieniem, <laughs> wydałam na karty i jeszcze powydaję nawet za różne swoje, tak? Jak oczywiście będą, będą fajne karty. Natomiast jeszcze, kochani, zanim przejdę do energetyki, Kubusiu, pokaż pudełko od pana Ciszaka. Kubusiu, możesz? Bo dzisiaj dostaliśmy od pana Ciszaka, zaraz tylko jeszcze, gdzie mamy karty dziękczynne, karty dziękczynne tam są i chodź, pokażemy Państwu, co dostaliśmy od pana Ciszaka i od pani, pa, pana Grzegorza i pani Renaty i zaraz im dziękczynną kartę wyciągniemy, chociaż nie wiem, czy w ogóle oglądają energetyki, czy nie, ale pokażemy, pokażemy, bo to również dla Państwa jest ważna informacja. Po pierwsze, dzień dobry, no chodź, chodź tu z mamusią, no weź tu na chwilę usiąść.
No już pokazałem ci. No to już.
Proszę Państwa, dostaliśmy, dostaliśmy specjalne bryloczki,
Całe wyposażenie osobiste na nowy rok.
całe wyposażenie dostaliśmy osobiste i ja i Kuba jeszcze nawet nie otwieraliśmy bryloczki, bo przy Państwu otworzę. Już, kochani, kochani, ja nie chcę, nie chcę brzydko, nie chcę brzydko, a ja właśnie z tym otwieraniem to ja nigdy, powiem Wam szczerze, że taka, taka super nie jestem. To na przykład taki bryloczek i on jest z, e, Z koniem chyba, tak? Bo to jest teraz rok królika i przyjacielem jest koń. Czy to nie? To dla ciebie, Kuba, jest. To na pewno bryloczek dla Kuby z, z koniem.
Ale ja, że ja zastopuję. Nie ma co tutaj rozmawiać, bo pan Grzegorz nam przygotował całą listę, list do nas.
I jeszcze Wam pokażę, jakie piękne koperty na ten rok dostaliśmy. Koperty, żeby przy a nie z psem. Słuchaj, ty, ta Tycjana, ty możesz mieć rację, że to może o psa chodzi. Czytaj, Kubuś, czytaj, Kubuś, list od pana Grzegorza. Pokażę Wam. Tak jestem zadowolona, jakbym powiedziała, z czego jestem najbardziej na razie najszczęśliwsza, to z tych czerwonych kopert, w których trzeba trzymać pieniądze.
Breloczek psa przypinamy do kluczy.
Psa, psa, Tycjana, brawo. Tycjana, brawo, bryloczek z psem, koperty, ale jeszcze dostaliśmy piękne monety i już pokażemy. Piękne monety z, i teraz to naprawdę jest królik, i teraz z królikiem, tak, widzimy królika, żeby je nosić w portfelu. Panie Grzegorzu, Pani Renato, bardzo dziękujemy. Nie wiem, czy oglądacie program, ale jak nie oglądacie, to Wam zaraz link wyślemy i w podziękowaniu za piękne prezenty na nowy rok e, numerologiczny. I Kubusiu, ty dla Pani Renaty.
Dobrze, dla pani Renaty.
I co wyciągnąłeś dla Pani Renaty? Pani Renato, będzie Pani rządzić. Karta dla Pani przywództwo. Archanioł Gabriel mówi, nadszedł czas, byś przyjął, przyjęła swoją pozycję oraz moc przywódcy i z miłością poprowadziła innych, rodzinę, a może na szeroką skalę. I ja dla pana Grzegorza, panie Grzegorzu, z całego serca dziękuję, jestem bardzo zadowolona, później jeszcze pooglądam, pooglądam, bo paczki nie odglądałam, bo myślałam, że to tylko dla Kuby, ale tu widzę, że i dla mnie, z całego serca dziękuję. Dla pana Grzegorza karta podziękowania. Rozpostrzyj skrzydła, panie Grzegorzu, może wreszcie pan dofrunie do nas i nagramy kolejne filmiki z wywiadami. Archanioł Ariel mówi do pana, nie powstrzymuj się dłużej, to jest doskonały czas, a ty jesteś gotowy, by poszybować. By poszybować, to się rozwijać. I kochani, jeszcze, jak już jestem przy kartach dziękczynnych, to Wam pokażę.
O,
Kuba nie widział. Kuba nawet pewnie nie wie od kogo, zaraz powiem od kogo. Piękny, piękny szal z wełny, słuchajcie. I to jest, i to jest też prezent, nie, on się nie pozaciąga.
uwaga, że nie pozaciągać.
To jest też prezent spóźniony, urodzinowy od mojej, myślę, że mogę powiedzieć, przyjaciółki Jadwigi i jej córki Marysi.
z którymi się nie widziałam kilka lat, <laughs> ale tak bywa. Razem studiowałyśmy, razem studiowałyśmy z Jadwigą, razem na ró-, w różnych magicznych ży-, yy, miejscach byłyśmy i czego nie przerabiałyśmy magicznie i w ogóle jakich ludzi nie spotkaliśmy. Proza życia taka, że się bardzo rzadko widujemy, chociaż pewnie nie wiem, ile jest do Grodziska kilometrów, Kuba, od nas, pewnie ze trzydzieści kilometrów, do trzydziestu kilometrów nas dzieli, a coś się nie możemy spotkać. Więc Jadwiga, Marysia, jestem bardzo zadowolona. Ten kolor chciałam, bo brakowało mi turkusu. Z całego serca dziękuję. I dla Ciebie, Jadwiga, karta dziękczynna. Twórcze pisanie. Ja myślę, że Ty twórczość masz w każdej postaci i jesteś bardzo mądra. I to, że ja jestem mądra, to też w dużej mierze Tobie zawdzięczam na pewnym etapie mojego życia, więc z całego serca dziękuję. I twórcze pisanie dla Ciebie, Archanioł Gabriel mówi, znajdź czas, by zapisywać swoje myśli w dzienniku albo napisać artykuł lub książkę. No i oczywiście do tego też się przyczyniła Marysia, którą pamiętałam, jak była dzieckiem, a teraz mama pięknych dzieci, mądra i w ogóle, w ogóle. Marysiu, dla Ciebie karta. Jasne odczuwanie, czyli bardzo dobrze. Ja myślę, że Ty magiczna od dziecka. Archanioł Raguel mówi, zauważ powtarzające się fizycznie, fizyczne i emocjonalne odczucia, ponieważ oznaczają one boskie przewodnictwo. Czy jesteś pod boską ochroną i masz różnego rodzaju niebiańskie przepływy. To tyle, jeżeli chodzi o karty dziękczynne. Dziękuję Państwu za cierpliwość, ale wszystko, wszystko jest, można powiedzieć, e, dla mnie ważne i to, że komuś się chciało dla mnie coś kupić, chciało się komuś coś wysłać, nawet jeżeli drobna rzecz, więc z całego serca bardzo dziękuję. I teraz, kochani, e, przechodzimy na jutr-, do jutrzejszego dnia. I teraz jak jutrzejszy dzień wygląda? Pierwsza, pierwsza, pierwsza rzecz, ważna rzecz, jutro mamy dziewiętnastego styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I teraz tak, dziewiętnastka, ja zawsze mówię o dziewiętnastkach, oczywiście o, o dziewiętnastkach z dnia urodzenia i proszę się na mnie nie obrazić, bo uważam, że są to osoby, które są mega inteligentne i wszystko mają w sobie do osiągnięcia sukcesu, bo mają wibrację od jeden do dziewięciu i mają nad wieloma osobami przewagę, ale nieraz mówię, każdy się ze mną zgodzi, że jeszcze się taki nie narodził, co by im, można powiedzieć, dogodził, tak? I teraz dlaczego to mówię? Nie to, żeby tu łatkę przytknąć dziewiętnastkom, bo to nie musi być, że one będą złe w stosunku do innych ludzi, mogą być nieraz nawet krytyczne w stosunku do siebie, w szkole dostaną piątkę, aby chciały może piątkę plus, tak? O to bardziej chodzi. Ale jak to działa w ciągu dnia? Otóż to działa w ten sposób, że dzień wcale nie musi być zły, myślę, że całkiem będzie dobry, zaraz powiem o aspektach, ale nam samym nieraz będzie trudno dogodzić, tak? No i taka prawda. Ale e, jedynka da nam siłę z dziewiętnastki, jedynka z miesiąca też nam da siłę, e, ale siłę do czego? Czy do zaczynania? Raczej bym powiedziała do porządkowania, do porządkowania i dokończenia różnych spraw. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze ostatni dzwonek do wszelkiego rodzaju sprzątania, bo dwudziestego pierwszego w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć nowiem księżyca rozpoczyna się nowy rok chiński, tak? I będziemy, kochani, świętować. I gdyby ktoś nie posprzątał w głowie, nie posprzątał w domu do pierwszego stycznia, który już był, to do nowiu księżyca należy to uczynić. Byłoby cudownie, byłoby wspaniale, żeby z nową energią wejść. I jutro początek dobrego sprzątania na przykład. Co jeszcze, kochani? Z, z numerologii właśnie dziewiątka, czyli dobry czas do rozwoju duchowego, dobry czas do uczenia się, uczenia się poprzez doświadczenia lub taką edukację, że gdzieś idziemy, od kogoś się uczymy, ktoś nas uczy czegoś konkretnie i dobry czas do myślenia o podróżach. Jeżeli chodzi o aspekty w planetarne, to o godzinie czwartej zero cztery Księżyc w sekstylu do Wenus, czyli gdyby ktoś nie spał na przykład, to do bardzo dobry czas, żeby zadbać o urodę albo żeby coś pięknego stworzyć, może jakiś malarz, poeta. Później dziewiąta siedemnaście Księżyc kwadratura Neptun i to jest trudny aspekt. Tutaj uważajmy na wszelkiego rodzaju błędy, błędy, które my sami zrobimy i błędy, które mogą być ze strony, można powiedzieć, innych osób. I kochani, o jedenastej zero osiem już wszystko wraca do normy. Będziemy chcieli być takie, tacy silni, będziemy silniejsi, bardziej tacy ogarnięci, no i możemy z różnymi sprawami zawodowymi przyspieszyć, więc to jest dobry aspekt. No i dla koziorożców na przykład dobrze i dla innych znaków ziemskich, że o godzinie dwudziestej jedenaście Księżyc wchodzi do znaku koziorożca, aczkolwiek prawda jest taka, że nie jest to dobra pozycja samego Księżyca, bo on w tym znaku jest osłabiony, bo jest w opozycji do znaku, do znaku, którym rządzi, znaku raka. Natomiast tak czy inaczej, no, koziorożce będą miały w swoim znaku Księżyc.
I zobaczymy, co to przyniesie. Mam nadzieję, że słabe, same dobre rzeczy, a nie słabe. No i chciałabym powiedzieć, że troszeczkę osłabi koziorożcom i znakom ziemskim nastroje, <laughs> jak również posuwanie się naprzód w sprawach zawodowo-finansowych. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Jak będzie, to się przekonamy. Kochani, więc teraz będę wyciągała karty. Jeszcze dla tych, którzy dopiero teraz włączyli mój kanał. Po energetyce robię unboxing nowych kart te, tej talii. Któregoś dnia będzie tej i jeszcze trzeciej, które kupiłam sobie w prezencie urodzinowym za Państwa darowizny urodzinowe. Więc te dwie talie, jeszcze jedna, która nie doszła. Dobra, jakimi kartami stawiam? Dzisiaj jeszcze, myślę, że dzisiaj ostatni raz, The Elemental Wisdom Tarot. Państwo go lubicie, jest on piękny, ja też go bardzo lubię. W przyszłości kupię od Kuby po promocyjnej cenie małą wersję, bo ta się troszeczkę gorzej tasuje. Dzisiaj zaczynamy bardzo tak, znaczy dobrze, porządkowo od barana, bo na barana czas, czyli co u barana w czwartek, co u barana w czwartek. O, u barana, baran powinien być zadowolony. Ja baranem nie jestem, ale też z karty dla barana jestem zadowolona. Karta kapłanka. Karta kapłanka jest dobrą kartą, mówiącą przede wszystkim o tym, że barany będą miały jutro intuicję i wszelkie decyzje powinny podejmować intuicyjnie. Mało tego, powinny pracować nad wewnętrznym spokojem, tak jak ta pani na tej karcie. Medytuję, rozważam i z mądrością wewnętrzną i wszechświata podejmuję wszystkie decyzje. Ewentualnie też doradzam innym osobom, tak? Przy tej karcie myślę, że nie jeden baran będzie innym pomagał, doradzał, a być może sprawy takie rodzinne też będą ważne. Kochani, ogląda mnie prawie dwieście osób, polubień tylko siedemdziesiąt dwa, czyli ile osób mnie nie lubi? sto trzydzieści, które oglądają, mnie nie lubi. Czy to prawda, czy to nieprawda? Idziemy dalej. Byk, co u byka? U byka jakże ognisty rycerz buław, rycerz buław. O, przyszła Tetra z dworu. Dziękuję, Tetrusiu, że przyszła i że domek znalazłaś, ale nie mogę się tobą zająć, bo robię energetykę. I teraz, czy rycerz buław jest dobry? Rycerz buław jest bardzo dobrą kartą. Zaraz będą bliźnięta, te, Kubuś, to zostań. Bardzo ognistą kartą. Czyli teraz tak, co to może oznaczać? Że byki będą szybciej działa, działały niż myślały. Wszelkie ich popędy, również seksualne, ale takie życiowe, zdecydowanie wzrosną. No i może dobrze.
ale do sprzątania najlepiej. No i sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne. I teraz Jakub życzy sobie wyciągnąć kartę dla bliźniąt, dla wszystkich bliźniąt, czyli nie tylko dla Kuby, ale dla wszystkich bliźniąt, proszę bardzo.
Tak, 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 tak. A to jest do góry nogami są.
No to trochę mi się pomieszało, no ale potasowałam. Kuba zwrócił uwagę, że są do góry nogami, bo ja tasowałam, to nie będę teraz zmieniała.
Bo ja nie lubię. No dobrze, dobrze, już.
Widzicie, jaki porządkowy. Zamykamy oczy, ja nie podglądam, jak wyciągam, więc ty też nie podglądaj dla bliźniąt, żeby była prawdziwa i dla wszystkich bliźniąt. Należałoby zrobić podmiankę.
No nie, no, no ale to dlatego, że było odwrotnie.
O, dlatego, że było odwrotnie, widzicie, więc trzeba zwalić, że było odwrotnie. Dwójka mieczy. Dwójka mieczy nie jest najlepszą kartą, aczkolwiek i tak bym powiedziała w tej karcie, w tej talii, słuchajcie, to i tak jest piękna. Gdybym nie znała jej symboliki, no to może bym się powiedziała o jakiś ciemny kolor. No i czy ciemno będzie w życiu bliźniąt jutro? Ech, no nie wszystkie rzeczy mogą wychodzić. Nie wszystkie rzeczy mogą wychodzić i jeżeli coś nie będzie wychodziło, to przesłanie z tej karty dla Was, żeby nie napierać. To jest taka karta X. Zresztą my widzimy tutaj na niej, tak, X, czyli jeżeli Ci coś nie wychodzi, to odpuść, zrób wtedy, kiedy będziesz miał lepszy czas, lepszy dzień. Dobrze, czyli bliźnięta mamy, przechodzimy do raków. Ja nie patrzę, jaką wyciągam. Co dla raka, co dla raka. Dla raka wyciągnęłam bardzo, bardzo wrażliwą kartę Pazia Pucharów. Paź Pucharów jest bardzo taką, bym powiedziała, delikatną kartą, czyli większość raków jutro będzie bardzo, bardzo uwrażliwiona na wszelkie emocje. Mam nadzieję, że na te dobre, ale jak się niektórym będzie chciało popłakać, to mogą nie przestać, ale mam nadzieję, że z miłości i z wzruszenia, tak, więc myślę, więc myślę, że, że, że tak, tak będzie. Natomiast ta karta Was na pewno uwrażliwia i jak gdyby daje dobry dzień do kontaktów z dziećmi, zwierzętami, ale również wewnętrznym dzieckiem. Może trzeba go dopieścić, może trzeba go utulać i dobry czas do wszelkiego rodzaju twórczości. No w negatywnie trochę do kłamania. Co dla lwa? Co dla lwa? Dla lwa, słuchajcie, czwórka denarów. Praca, praca, praca. Bez pracy nie ma kołaczy. O tym będą wiedziały jutro lwy i jeżeli będą skrupulatne i będą pilnowały wszystkich swoich obowiązków e, i nie szły drogą na skróty w sprawach zawodowych i finansowych, to naprawdę daleko mogą zajść. I tego Wam życzę. Przy tej karcie należy troszeczkę zwrócić uwagę na stawy, tak? Dobrze, czyli mamy lwa, teraz panna. Co dla panny, co dla panny, kochane panny, dla panny dziesiątka buław.
Dziesiątka buław, widzimy, że panny będą szły do przodu, ale co się może wydarzać? Może się wydarzać, że będzie im ciężko. I ciężko może być banalnie, nie banalnie, na przykład ciężko Wam będzie się zebrać do czegoś, na przykład. Albo ciężko Wam będzie ee, poradzić sobie z tym, co wzięliście na swoje barki. I ta karta też jest dobra do przemyśleń, drogie panny, czy zbyt dużo nie bierzecie na swoje barki. I jeszcze gdzieś, gdzieś w oddali dzyń, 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 dzwoneczek, jak dbacie o swój kręgosłup, co robicie dla swojego kręgosłupa. Dla wagi, dla wagi czwórka mieczy. I tutaj tak jak było, wygląda ona strasznie, ale czwórka mieczy nie jest straszną kartą. Zachęca do wstrzymania, zachęca, zachęca do zajęcia się sobą. O niej możemy powiedzieć tak troszeczkę, tak jakby, tak jakby można powiedzieć, była to karta w pewien sposób jak wisielec, że, że zbierz siły, popracuj nad sobą, może coś zobacz z innej perspektywy, nie śpiesz się, tak? I to jest ka- taka karta. Dobra do rekonwalescencji, do zadbania o zdrowie, do pójścia na przykład do lekarza. Idziemy dalej. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona, słuchajcie, bardzo dobra karta, dziesiątka pucharów. Zobaczcie, jacy piękni, jacy zakochani, czyli to jest karta, która mówi bardzo dobry czas do miłości. Do miłości między dwojgiem osób, do miłości związanej z przyjaźnią, jak również do miłości związanej z poprawieniem albo budowaniem więzów rodzinnych. Więc nawet jeżeli kogoś nie lubicie, to jutro promieniujcie miłością i dzięki miłości, poprzez miłość wiele rzeczy będzie się zmieniało. Co dla strzelca? Dla strzelca dwójka pucharów, czyli też karta miłości i zachęcająca do robienia wszystkiego we dwoje. Oczywiście może być we dwoje w miłości, ale również we dwoje jako współdziałanie w sprawach zawodowo-finansowych. Jeżeli potrzebujecie pomocy, proście o nią i we dwoje będzie raźniej. No i oczywiście, gdyby ktoś był samotny, chciałby wyruszyć na poszukiwanie, to poszuka, poszukać miłości, ale pamiętajmy, że dziewiątka z całości dzisiaj, jutro z numerologii, czyli może nie do rozpoczynania, ale dziewiątka dobra do przyjaźni i do poznawania się. Co dla koziorożca? Dla koziorożca bardzo dobra karta, karta rydwan. Koziorożec lubi kartę rydwan, czyli natłok zdarzeń, nie wiadomo w co ręce włożyć, tu telefon, tam telefon, mnóstwo rzeczy do załatwienia, pozytywne zmęczenie, no i wszystko można załatwiać, co jest związane z podróżami, przemieszczaniem i różnego rodzaju gadającym zamieszaniem. Czyli ja jestem zadowolona.
I jeszcze dwa znaki. Wodnik, co u wodnika, dziewiątka denarów. Bardzo dobra karta, karta poczucia bezpieczeństwa, karta dobrobytu i dobrego takiego samopoczucia. Jest mi dobrze, nawet samej ze sobą, samemu z sobą i, i po prostu trzeba celebrować życie jutro, dogadzając sobie, nie tylko fizycznie, jedzeniowo, ale również duchowo. O tym mówi dziewiątka, tak? I robiąc wszystko, co wokół Was wprowadza poczucie bezpieczeństwa. Co dla ryb? Dla ryb dziewiątka pucharów. Dziewiątka pucharów to, to też jest bardzo dobra karta, mówiąca o tym, że też się będziecie dobrze czuli. E, dobry czas do właśnie odcinania kuponów od życia, dobry czas do takiego triumfu, ale może nie na zasadzie, że dzisiaj jest zwycięstwo, tylko takiego triumfu, że tak naprawdę już dużo osiągnęłem, osiągnęłam i wszystko idzie w dobrą stronę. Spokojny dzień, oczywiście każda ryba jest inna, ale dla większości spokojny dzień, zachęcający do tego, żeby cieszyć się z tego, co macie. I tego Wam, kochani, życzę. I oczywiście bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszy czas. Jeszcze się zapytam, czy ktoś ma urodziny. Jeżeli ktoś ma urodziny, to bardzo proszę mi teraz szybciutko napisać, wyciągnę kartę urodzinową, a jak nie, to za parę minut, kochani, zapraszam do, na unboxing nowej talii kart. Myślę, że pewnie z piętnaście minut mi to zejdzie, zanim to opiszę na YouTubie, więc pewnie za piętnaście minut start, więc oglądajcie, dobrze by było, dobrze by było popatrzeć, a może jak fajna talia, to jutro nią na energetykę na piątek nią postawię. Więc na razie dziękuję, do zobaczenia za chwilę. Pa, kochani.